Nie ukrywam, że gdzieś tam no, organizm, organizm jest podmęczony, natomiast jak tutaj sobie prowadziłam ten samochód do Warszawy, to tak z godziny na godzinę, kiedy zbliżałam się do hotelu i kiedy wiedziałam, że spotkam się z dziewczynami, za chwilę się zacznie, to, to chyba wyłącznie ekscytacja.
Czyli stęskniłyście się za, za sobą?
Nie no, absolutnie, absolutnie. My zawsze tęsknimy za sobą, bo się bardzo, bardzo lubimy.
Nic nie pamiętam, chyba grałyśmy słabo, chyba grałyśmy beznadziejnie. Tak
Nie, grałyście wspaniale, naprawdę. Pierwsza połowa, myśmy byli zachwyceni.
Piłka ręczna jest kobietą, dziękuję.
A ja chciałam, bo... Poczekajcie! Nie damy się! Ole, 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 ole! Nie damy się! Nie damy się! Ole! Czekaj, bo moja mama zawsze marzyła, żebym ja jej powiedziała, że ją kocham na wizji. Kocham cię, mamo! Myślę, że, że jeżeli na tych mistrzostwach będzie okazja do, do zabawy i do tego, żeby się cieszyć, to będzie to równie spontaniczne, bo myślę, że to jest w nas, że jesteśmy tak fajną grupą, tak zjednoczoną, która się czuje w swoim do-, towarzystwie tak dobrze, że, że to zawsze, zawsze będzie dobrze wyglądało.
W drugiej połowie udało się to wyeliminować i dałyśmy radę i...
Za orzełka! Nowy Sącz!
E, co?
No to co pani kapitan może po takim meczu powiedzieć?
E, tak, no ogromne emocje, ogromne szczęście całego zespołu, e, świetne spotkanie od początku do końca. Tak jest. To jest właśnie nasz zespół i dlatego wygrywamy. I nic więcej powiedzieć nie mogę.
Takich chwil, wydarzeń się nie zapomina, one zostaną do końca yy, głęboko w serduchu i, i za każdym razem jak, jak wracam do tych zeszłorocznych mistrzostw świata, to, to jestem pełna ekscytacji i chciałoby się te chwile przeżywać non-stop.
<laughs> To już rok czasu minął, a wydaje się, że to było tak niedawno. I na pewno wspominamy często, szczególnie tutaj z zawodniczkami z reprezentacji. Dużo było nagrywanych prywatnych filmików, więc sobie je odtwarzamy dziś między sobą i wspominamy.
Turniej rzeczywiście fantastyczny w naszym wykonaniu. Te wspomnienia wróciły do mnie nie tak dawno, bo tak jakoś wyszło, że, że obejrzałam sobie i drugą połowę meczu z Francją i, i drugą połowę meczu z Rumunią.
I powiem tak, bardzo fajnie byłoby powtórzyć może nawet lepszy wynik niż sprzed roku.
No faktycznie teraz jak usiadłyśmy razem do posiłku, to, to zdałyśmy sobie sprawę z tego, że to już rok minął, tak? A tak naprawdę to jest, jest ciągle jest żywe i, i, i trochę, trochę zmieniło nasze życie, choć nie do końca, ponieważ wiadomo, że, że każdy chciałby ten medal mieć na szyi, tak? To był sukces jakiś, ale nie taki jeszcze, że tak powiem, pełnowymiarowy.
Cały czas się tak naprawdę zastanawiamy, czy więcej było w tym szczęścia w przypadku, czy tak naprawdę nam się to udało zrobić dlatego, bo jesteśmy dobre. I, i myślę, że, że, że wspomnienia tamtych mistrzostw na dzień dzisiejszy dają nam tyle dobrego, że, że teraz pokażemy, że, że nie ma wątpliwości, że to, że to nie był przypadek, że w tych mistrzostwach damy radę zajść może i równie daleko.